Witam Cię serdecznie. Chciałbym Ci opowiedzieć o mojej dzisiejszej sesji. Dzisiaj miałem okazję pracować z alkoholem. Dosyć często mi się zdarza pracować z takimi pacjentami. I prawdę powiedziawszy, każdy z nich inaczej to uprawia. W takim sensie, że różne są powody, dla których ludzie piją alkohol. Mój pacjent dzisiejszy akurat pił z tego powodu, że się boi. Boi się dosłownie wszystkiego. I pił dlatego, żeby przestać się bać. Różne mogą być przyczyny, jeśli chodzi o alkohol. Natomiast już po pierwszej sesji odczuł ogromną różnicę. Mamy kolejne umówione, a więc terapia się, można powiedzieć, dopiero zaczęła. Natomiast pacjent od trzydziestu lat po raz pierwszy poczuł w swoim życiu brak lęku, a w zasadzie nie brak, <laughs> tylko spokój i inne pozytywne emocje. Po prostu tą ciszę wewnątrz siebie, ciszę duszy, jak to nazwał. Hipnoza jest niesamowita, hipnoterapia jeszcze bardziej. <laughs> To mnie fascynuje i zapraszam Cię do poznania tego, czym jest hipnoterapia. Jeśli masz ochotę pomagać ludziom, to zapraszam na szkolenia. Pozdrawiam serdecznie.